To już musisz mieć we krwi to, wiesz? To się nie za pieniądze, bo tak się wie. Nie, na zepka. Lubię góry i, i chodzę po nich. Ja sobie do gwizdna, one za mną, nie? Gwizdnę i zaśpiewam sobie im, one mnie, one mnie już znają. Zabacą do mnie? Eee,
Gdzie owca jest, tak jest stale wyczyszczone i bardzo dobrze działa to na środowisko.
Bacowanie na te czasy jest bardzo ważne, bo to jest schyłek tej tradycyjnej formy gospodarowania w górach. Jeżeli owiec nie ma, to tradycja góralska ginie.
I w ciągu trzydziestu, czterdziestu pięciu lat zarosło wszystko krzakami. I to tak się tutaj stanie, że też tak będzie. To były piękne polany, potoki były. A dzisiaj lasy. I to wszystko będzie tak zarastać pomału.